Taram! Pięciopak Matchboxa. Czy warto go było kupić? To się okaże w tym filmie. Pięciopak zakupiony w Aldim chyba za niecałe 30 zł, 29,99 jeszcze w zeszłym roku. W takim pionowym pakowaniu. Z tyłu mamy grafikę autka, które jest przedstawione. Auto to Fiacik. Fiacik, który jest tutaj na środku. Tu widzimy też, że jest Audi, Porsche, Alfa Romeo, no i Volkswagen. Autobahn Express 5. No co, pierwszy pięciopak w kolekcji. Kolekcji, którą przypominam, się rozrasta. Są już 43 auta otwarte, sfotografowane. Instagram do zdjęć, zapraszam. A my się zabierzemy za otwarcie tego pięciopaka. Jak go tu się otwiera, pomogę sobie trochę. No, to zacznijmy sobie od góry pudełka, w którym był schowany Audi. Audi elektryczny e-tron, srebrny, Polizei. Wygląda na to, że niemieckie to jest auto policyjne. Czy to jest pierwsze Audi, które otwieramy? Chyba z tego, co kojarzę, tak. Wszystko plastikowe, jakby spód, koła, to się nie zmieniło. Dalej to są autka jednak z tej takiej półki, no jakby to powiedzieć, średniej. Ale już niebawem jadą do mnie autka z gumowymi kółkami. To się przekonacie, że nie tylko Hot Wheels takie robi, ale Matchbox również. No co? Fajny SUV. Znaczek Audi. Światełka.
Lusterka. Z tyłu wszystkie napisy. No i 44. auto wlatuje do kolekcji. Pierwsze z pięciopaka. Drugie to jest chyba faworyt z tego, dlatego kupiłem ten pięciopak dla tego brązowego Porszaka. To nie jest pierwsze Porsche GT3 na tym kanale 911 GT3 2007, bo w pierwszym materiale otwieraliśmy białą jego wersję. No, to wygląda. Tak, to jest tylko inna barwa, a tak to wszystko niezmiennie to samo. Bardzo ładna linia tego Porszaka jest. No, otwarta szyba, odwzorowany ekstra. Mi się podoba. No i jeździ, patrz, kto by pomyślał. Auto numer 45. Dobra. No i pierwsze włoskie auto, które mamy w rękach od Matchboxa, które ja mam w rękach od Matchboxa, wy pewnie mieliście ich więcej. Fiat. To jest Fiat 500 Turbo. Miętowy kolor, metalik. Logo małe tu jest, jedno, drugie. Wszystko się zgadza, można zajrzeć do środka, jasna tapicerka, kierownica, no lusterka, klamki, no ten odlew jest świetny też, kierunkowskazy nawet tu zrobił, wlew paliwa, spód tutaj nawet taka niby imitacja siatki. Fajne, małe, zgrabne autko. Tył. Sexy. Kolejne. Dobra, zostały jeszcze dwa. Niebieski spód. Ostrość. Niebieski spód. Coś nowego. Tego jeszcze nie było. A to jest Alfa Romeo. Alfa Romeo Giulia Sprint GTA 1965. Też bardzo ładny model.
No, naprawdę powiem Wam, wykonanie tego modelu, felgi, wszystko mi się podoba. Można byłoby się doczepić do tego plastiku, co jest z przodu, ale tak naprawdę nie ma się co czepiać. Poprawnie zrobiony model, bardzo fajne auto. Nawet tu lusterko jest w środku. No. Widać? Widać? Nie widać? Widać? Nie widać. Felgi też inne. Dla mnie bomba. Dobra, i ostatni z pięciopaka to będzie Volkswagen. Volkswagen Road Service Transporter Crew Cab. On tu ma jeszcze, patrzcie, łańcuch, jakieś koło zapasowe, jakieś tutaj torby wrzucili, żeby nie było pusto. No fajnie to wygląda. Hak. Jest cięższy, no jest większy. <laughs> Super, ale zabłysnąłem. No ale co? Volkswagena już odpakowaliśmy. No ale tam takiego transportera nie było. Te felgi to standard, widzę już któryś raz. Sorry za ostrość, zmieniłem obiektyw i sprawdzam, czy się nadaje. Jak się nie nadaje, to mi napiszecie na pewno, ale ja pewnie zobaczę też przy montażu, czy to będzie się rzucać w oczy, czy nie. Dobra. No to co? 5 kolejnych autek w kolekcji. Dobra. To jest najlepsze chyba, nie? Halo? Halo? Dla mnie bomba. Dobra. Bomba, bomba. Kto nie oglądał, ten trąba. Dzięki za oglądanie i lecimy do następnego unboxingu, w którym będzie też coś innego. Nara!